Co będzie się działo podczas pierwszej wizyty w Dental City? Zaraz po przywitaniu w rejestracji zostaniesz poproszony o wypełnienie ankiety z wywiadem medycznym. Następnie zaprosimy Cię na rozmowę z opiekunem pacjenta. Jest to osoba, która będzie chciała Cię poznać, zapyta o Twoje oczekiwania, to z czym do nas przychodzisz, ale także przedstawi Ci, jak funkcjonuje nasza klinika. Zapozna Cię z całym zespołem specjalistów i z tym, co będzie się działo dalej. Następnie w gabinecie spotkasz się z lekarzem dentystą i asystentką stomatologiczną. Kluczowe dla nas jest to, byśmy mogli porozmawiać, żebyś z kolei na tym etapie mógł poznać swojego lekarza. Zostanie przeprowadzone także kompleksowe badanie stomatologiczne i specjalistyczna diagnostyka. Zaraz po wizycie w gabinecie skierujesz się z kolei do gabinetu diagnostycznego, gdzie zgodnie z zaleceniami lekarza będzie wykonana tomografia komputerowa szczęki i żuchwy, na której będziemy mogli dokładnie zobaczyć, co dzieje się w obrębie Twojej jamy ustnej, co wymaga jeszcze leczenia, a co ewentualnie tylko obserwacji. W dalszej kolejności na tym etapie diagnostyki specjalnie wyszkolona asystentka wykona skan 3D Twoich zębów. Nowoczesne skanery wewnątrzustne umożliwiają tworzenie w czasie rzeczywistym modelu Twoich zębów, który od razu zobaczysz na ekranie komputera. Dodatkowo wykonujemy także zdjęcia fotograficzne twarzy i zębów. Służy to do planowania dalszego leczenia, ale także do obserwacji postępów i zobaczenia, jak wyglądał Twój uśmiech przed i po leczeniu. Po całej tej diagnostyce wrócisz do gabinetu lekarza, gdzie na podstawie wszystkich zebranych danych i Twoich oczekiwań i wymagań zostanie dla Ciebie stworzony indywidualny plan leczenia stomatologicznego. Będą w nim ujęte wszystkie problemy i wszystkie zalecenia. Krok po kroku omówimy razem, co dalej powinno się dziać i gdzie zostaniesz skierowany, aby doprowadzić do stanu zdrowia jamy ustnej.